Szymon Holownia chwali się zdjęciem z zona w slubu, to cud, ze się spotkalismy, foto. Szymon Holownia długo był kojarzony jako współprowadzacy T V N-owskiego formatu Mam Talent. Po dwunastu latach na antenie porzucił telewizyjna karierę na rzecz nowych wyzwań, tym razem związanych z polityka. W życiowych zmianach od początku wspierali go bliscy, w tym ukochana żona Urszula, z która całkiem niedawno doczekał się dziecka. W przypadku Szymona Holowni sukcesy zawodowe szły w parze z tymi prywatnymi. Żonę poznał na lotnisku wojskowym w dwa tysiące czternastym roku, gdzie akurat realizowali zdjęcia do jednego z sezonów Mam Talent. Urszula Brzezińska-Holownia, czyli ukochana aspirującego polityka, jest zawodowym oficerem Wojska Polskiego, co od razu przykuło uwagę jej przyszłego męża. Zobacz też, dziennikarze W P ujawnili majatek Szymona Holowni. Willa pod Warszawa, mieszkania, własna przystań. Dwa lata później powiedzieli sobie tak. Dziś Szymon i Urszula mają niemale powody do świętowania. Od momentu, gdy wzięli ślub w Rzymie, mija bowiem właśnie siedem lat. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na instagramowym profilu Holowni pojawił się okolicznościowy post, w którym niegdysiejszy współprowadzący Mam Talent poświęcił nieco uwagi jego ukochanej małżonce. Nie ukrywa, że jest u jej boku po prostu szczęśliwy. Siedem lat. Ula w pracy, ja właśnie polozylem spać dwie małe buntowniczki i taka to w tym roku nasza rocznica. Kropka. Najpiękniejsza. Bo nasza. Mania narysowała dziś tysiąc laurek, bo to urodziny naszej rodziny. A Ela uznała chyba, że to Sylwester, patrząc po tym, kiedy udało mi się ja polozyc, zaczął. Na szczęście małżonkowie znaleźli dla siebie chwilę dzień wcześniej i spędzili czas w domu, razem. Dobrze, że wczoraj mieliśmy moment dla siebie, dobry film na Netflixie, wino, które piliśmy na weselny brunch tamtego dnia, no i chipsy. Szaleństwa młodych, to o zonie, rodziców. To jest cud, że się spotkalismy, że idziemy razem. Tyle żeśmy już przeszli, tyle pewnie jeszcze przed nami. Kropka. Najwspanialsza przygoda życia. Bo najwspanialsza jej współautorka. Moja kochana. Moja Ula, podsumował. Do posta dolaczyli ich wspólne zdjęcie, którym wyraźnie spodobało się jego obserwującym. Piękna z nich para.